Mój koreański. 안녕하세요, 연아예요. Dziś poznamy nazwy pór roku po koreańsku. No to zaczynamy. 시작! Pora roku lub pory roku po koreańsku to 계절, 계절, 계절. W języku koreańskim rzeczowniki nie mają osobnego słowa na liczbę pojedynczą i mnogą, jak w języku polskim. Oprócz słowa 계절 można też powiedzieć 사계절, co oznacza cztery pory roku. 사계절, 사계절. Przejdźmy do nazw pór roku. Wiosna to 봄, 봄, 봄. Lato 여름, 여름, 여름. Jesień 가을, 가을, 가을. Zima 겨울, 겨울, 겨울. A teraz malutki quizik. Jak jest wiosna po koreańsku? 봄. Jesień? 가을. Zima? 겨울. Lato? 여름. Co oznacza słowo 계절? Tak, pora roku albo pory roku. A jak powiedzieć cztery pory roku? 사계절. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie kanał, by nie przegapić nowych filmików. 잘했어요!